Tygodnik Ciechanowski niebawem obchodził będzie 40. urodziny. Od wielu lat utrzymuje pozycję lidera na rynku prasowym północnego Mazowsza z nakładem ponad 20 tysięcy egzemplarzy. Przez lata tygodnik zmieniał się tak, jak zmieniało się jego otoczenie.
Można powiedzieć patetyczno-humorystycznie, że zmieniają się ustroje, rządy, samorządy, a Tygodnik Ciechanowski trwa na tym terenie od Działdowa na północy po Nowy Dwór Mazowiecki na południu.
Swoim zasięgiem tygodnik obejmuje 11 powiatów, oferując czytelnikom 8 wydań lokalnych, a w nich poszerzoną informację, reportaż czy komentarz. Nie poucza i nie moralizuje, ale informuje i edukuje, nie ściga się z czasem i daje do myślenia.
I to jest, myślę, bardzo ważne dla gazety, która się ukazuje w papierowej formie raz w tygodniu, bo jest naprawdę dużo więcej czasu na przemyślenie tego tematu i na zwrócenie uwagi czytelnika na pewne ważne rzeczy.
Gazeta ma swoich wiernych czytelników mimo powszechnego odwrotu od prasy na rzecz mediów elektronicznych i portali społecznościowych.
Opinie o naszej śmierci są przedwczesne. Papier jeszcze długo będzie chyba takim medium, które papier, czyli gazeta, czasopismo, książka, będzie wciąż medium użytecznym i pożytecznym.
Bardzo ważne dla funkcjonowania gazety jest to, że zespół, który ją tworzy, związany jest z nią od wielu lat.
Tygodniki oczywiście tworzą dziennikarze i czytelnicy, którzy przychodzą do redakcji, kontaktują się z nami. Dziennikarze przynoszą teksty, redaktorzy graficzni opracowują je na stronie.
I chyba to właśnie jest najlepszą receptą na sukces. I nie robimy z tego tajemnicy, ponieważ Tygodnik Ciechanowski konkurencji się nie boi, choć ją szanuje. Telewizja Mazowia natomiast życzy koleżankom i kolegom z Tygodnika Ciechanowskiego połamania pióra przez 100 następnych lat.
Portret czterdziestolatka, czyli robimy swoje. Pierwszy numer Tygodnika Ciechanowskiego ukazał się w kioskach 14 grudnia 1979 roku, gdy Ciechanów był już od kilku lat miastem wojewódzkim. Wzorem innych województw władze Ciechanowskiego zabiegały również o utworzenie własnej gazety. Nie było to łatwe, bo wówczas nowe gazety nie powstawały jak grzyby po deszczu. W tym czasie w Warszawie wychodziła codzienna gazeta regionalna Trybuna Mazowiecka. Przy jej pomocy udało się powołać nowy tygodnik w Ciechanowie. Skromny, ośmiostronicowy tygodnik zaczął się najpierw ukazywać jako piątkowy dodatek do Trybuny Mazowieckiej.
Zespół skompletowany został z młodych ludzi, głównie absolwentów Wydziału Dziennikarstwa Uniwersytetu Warszawskiego. Po 3 latach ukazał się pierwszy samodzielny numer. Od początku do końca zredagowany i przygotowany w redakcji w Ciechanowie. Wydrukowany na maszynach offsetowych ciechanowskich zakładów graficznych przez ciechanowskich drukarzy. Tak rodziły się nad Łydynią dwa poważne środowiska zawodowe – dziennikarskie i drukarskie. Redakcją kierowali kolejno Zbigniew Ptasiewicz, Stefan Żagiel, Wiesław Szymański, Ryszard Marut. Z biegiem tygodni i lat pismo jak dobre wino nabierało smaku, przejrzystości i mocy. Zmieniało swoją szatę graficzną i format, ale przede wszystkim rozwijało się i wzbogacało merytorycznie. Tak jak rozwijali się i doskonalili swój warsztat dziennikarze. Przez całe lata 80. gazeta była akceptowana, chętnie kupowana, osiągała wysokie nakłady. Mimo ograniczeń politycznych i cenzorskich, pismo starało się zachować swoją niezależność. Zawsze było bliżej czytelników niż władz. Mocnymi stronami tygodnika były reportaże i interwencje. A najbardziej znanymi akcjami comiesięczne spotkania dziennikarzy z poszczególnymi gminami województwa ciechanowskiego, po których powstawały swoiste portrety lokalnych społeczności. Z tak poważnym kapitałem zaufania u czytelników wszedł Tygodnik Ciechanowski w lata 90. Na fali przemian społeczno-politycznych prawa do tytułu zostały przekazane zespołowi redakcyjnemu. Powstała Dziennikarska Spółdzielnia Wydawnicza, która podjęła się wydawania tygodnika. To było całkiem nowe wyzwanie. Nie było żadnych doświadczeń w wydawaniu niezależnej, samodzielnej prasy. Zarówno od strony biznesowej, jak i społeczno-politycznej. Świadomość, że gazeta nie ma zwierzchników i mocodawców, z jednej strony uskrzydlała, a z drugiej paraliżowała. Zespół łącznie z redaktorem naczelnym odbywali przyspieszony kurs rynkowy w zakresie wydawania, promocji i sprzedaży gazety. Ułożenie już na wstępie jasnych stosunków ze wszystkimi ugrupowaniami politycznymi spowodowało, że tygodnik nie był i nie jest postrzegany jako organ czy tuba określonej opcji politycznej, gospodarczej czy, jak to się teraz mówi, grupy trzymającej władzę. Tygodnik stara się utrzymywać dotychczasowe grono czytelników. Mimo szybkich przemian na rynku, konkurencji zarówno ze strony koncernów prasowych, jak i lokalnych pism. W zalewie tabloidów, gadżetomanii, bezpłatnej prasy i sensacyjnych kolorówek znajduje swoje miejsce i swoich wiernych czytelników. Mocną stroną tygodnika zawsze była, i nic się tu nie zmieniło, jego lokalność. Redakcja dba o tak zwaną geografię, czyli sprawiedliwe traktowanie na łamach wszystkich miast, miasteczek i gmin naszego regionu.
Do 1999 roku był to obszar województwa ciechanowskiego, a obecnie 9 powiatów północnego Mazowsza i powiat działdowski. Zmiany polityczne, administracyjne, samorządowe i kulturowe, jakich jesteśmy świadkami i uczestnikami, zmieniają także nasze pismo. Tygodnik Ciechanowski dba o swoich czytelników w regionie. Dlatego w poszczególnych powiatach gazeta ukazuje się w nieco zmienionej formie. Mutacje różnią się od siebie między innymi jedynkami, tak aby czytelnik istotne dla siebie informacje mógł odnaleźć już na pierwszej stronie. W kilku powiatach pismo ukazuje się pod odrębnymi tytułami. Są to Tygodnik Przasnyski, Tygodnik Makowski, Tygodnik Gazeta Mławska i Tygodnik Działdowski. Staramy się być przy najważniejszych wydarzeniach w regionie. Obserwować i relacjonować sukcesy, radości, ale także gorsze chwile mieszkańców. Prywatnie w domu, w szkole, zawodowo, podczas twórczej pracy, hobby czy zabawy. Składamy dziennikarskie wizyty w gospodarstwach rolnych, zakładach pracy, spółdzielniach. Przyglądamy się wzlotom i upadkom polityków, biznesmenów, firm, organizacji i partii. Opisujemy strajki i protesty, ale także kompromisy i porozumienia. Byliśmy i jesteśmy inspiratorami licznych inicjatyw i akcji charytatywnych, społecznych, ekologicznych, niosących pożytek społeczności lokalnej, szkołom, rodzicom, poszczególnym ludziom. Od wielu lat ogłaszamy konkursy Wykrzyknik, wyszukujący aktywnych i niebanalnych ludzi działających społecznie w swoich środowiskach oraz Liber Mazowia, promujący czytelnictwo i wydawnictwa regionalne. Do tego dochodzą konkursy ekologiczne, kulturalne, sportowe. Dzięki reakcji czytelników na nasze apele potrzebujący i skrzywdzeni otrzymywali sprzęt rehabilitacyjny, środki na leczenie, podręczniki szkolne. XXI wiek przyniósł zmiany na rynku nowych technologii. Internet i social media zmieniły również dziennikarstwo, które w swojej pierwotnej formie skończyło się bezpowrotnie. Redakcja TC również weszła w wirtualny świat mediów. Jako jedni z pierwszych w regionie stworzyliśmy strony internetowe, które wspierają papierową wersję gazety.
Dla wygody czytelników i prenumeratorów przygotowujemy elektroniczne formy gazety, a na naszych stronach www dostępne są także archiwalne numery sprzed lat. Nie wszystko podoba nam się w nowoczesnym dziennikarstwie. Ale parafrazując słowa poety Wojciecha Młynarskiego, robimy swoje. Rzadko piszemy o sobie. A przecież dziennikarze, zespół i redakcja to znaczący element życia społeczno-kulturalnego regionu. Nie tylko obserwatorzy, ale twórcy i organizatorzy. I zwykli ludzie, którym nie wszystko się udaje, którzy popełniają wiele błędów, zarówno w pracy, jak i w życiu. Jesteśmy tego świadomi, ale może nie czas o tym dzisiaj mówić. Dlatego, korzystając z jubileuszu 40-lecia, chcemy wspomnieć też o sobie, pokazując swoją drogę zawodową i trochę prywatności. I o tym między innymi opowiada ten film. Jak cię widzą, tak cię czytają. Nam się wydaje, że dzisiejszy 40-latek, jak na ten wiek przystało, jest w dobrej kondycji intelektualnej i wydawniczej. Ale to ocencie wy, nasi czytelnicy. W każdy wtorek z biegiem tygodni, z biegiem lat.